Siemanko, ziomeczki, ja jestem Pawłowski, a to jest już trzeci? Tak, trzeci odcinek serii Challenge. W ogóle ja nie wiem, co ja mam zrobić. To jest trzeci odcinek serii Challenge! Uwaga, spadła mi miszka, miszka mi spadła. Dzisiaj zrobiłem sobie challenge, że na jednej stronce gościu mi zaproponował, żebym 5 orbitów truskawkowych do buzi. Do buzi. 5 orbitów truskawkowych. Raczej to jest do wytrzymania. Uwaga, 5, jeden orbit. 2, 4. Tak, i 5. Już chciałem z buzi jednego brać, ale okej. Tak, 3, 2, 1. Już się boję. 3, 2, 1. La, aha. Nie czuję nic. Spoko jest, nic nie czuję. Nie wiem, czy w ogóle to był challenge, ale jest. Jest. Prawda, jest challenge, jest challenge, jest challenge. Dzisiaj będą same vlogi.
Dzisiaj na kanale nie będzie żadnej gry, niestety. Choć zapowiadałem Akinatora, ale go nie będzie. Pewnie spytacie, na czym jeżdżę. Otóż jeżdżę na desce. Oto. Uwaga. Ło, to jest nowa dyska. Moja. Kurwa. Ja pokażę wam mój pokój. Odłóż to. Odłóż to. Ale żeby nie opuścić laptopa, to ja. Uwaga. Nie czuję żadnej różnicy. Mam plakat z podpisami Podbeskidzia, z autografiami. Autografami piłkarzy Podbeskidzia. No. Ale ja to żadnej różnicy nie czuję. Mój nowy rower. Mój nowy rower tam jest, tam z tyłu. Moje plakaty. Mamy tutaj moje łóżeczko. Tam gdzie śpię. No. Ogólnie mam w ogóle, czy robię jakiś challenge, sobie usiądę. Nie wiem, czy robię w ogóle challenge. Teraz kwaśne się robi. Ale fu. Fu. Kwaśne. Fu. Jak cytryna. Fu. Kurwa, kwaśne.
Wyrzuciłem te 5 gum i sobie wziąłem jedną, bo to 5 gum. No, pierwsze nic nie czułem, a potem poczułem. Więc no. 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 Ja, wie pan, no. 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 No to jedna guma to jest chyba nie przesada. Ale to 5 gum to było takie, nic nie czujesz na początku. Ale potem, pod koniec to takie kwaśne jest. Nie próbujcie tego, nie próbujcie. Nie ma batanu. Nie ma batanu. No. Jeśli ten challenge wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i komentarz. Na dole macie zadawajcie challenge nowe, papa! Już mi myszka nie działa, żeby zakończyć. O, jest, papa!